Tego respa czy nie?
Jest tylko jedno.
Jedzie, jedzie piętnastka, jedzie na raz.
Tego właśnie, kurwa, teraz.
No stoimy tak, że nie ma szans, żeby oni tu weszli.
No nie wiem, bo jeden przeskoczy na koniec,
nie ma, nie ma...
Jeszcze raz
ratować.
Panowie, piętnastka jedzie, yy, dacie radę.
Zyndram, ja jestem na naszym kapie z botami.
Nie na kapie, tylko na X-ie.
Messina dołącza do bitwy.
I on jak to zobaczy, to nie, nie.
Jak zobaczy, to powie, że nie ma sensu.
Kto tam jest z
Dwie, Zyndram, dwie minuty, dwie minuty.
Nie, zobaczmy, co się będzie działo.
Się leci na was całe zoo.
Co jedzie, no?
Cie, cieślik, cieślik, przygotować się do kapowania.
Ale oni tak szybko...
Nie,
A nie, ja jestem z tyłu z balistą.
Ile zostało im czasu na tym mieście?
Artylerię macie, nie dajcie im.
Rakiety na tego respa.
trzydzieści, nie, trzydzieści sekund, panowie. trzydzieści sekund.
Potrzebuję dwóch ludzi do kapowania szybkiego.
Nie, nie agresywnie. Nie
Dobra, ja już jestem. Czekam.
Spokojnie, niech wejdą sami w
Jeszcze nie weszło ich całe piętnaście.
Nie
Ale jest ich dużo pod miastem! Zajmować to lepiej.
Daenerys cieślik.
Nie kapować, bo będzie jeszcze jeden atak, czekajcie, bo jeszcze jeden atak, to potem będzie gorzej.
Zatrzymajcie ich za wszelką cenę.
A tymi rakietami wojennymi bliżej, bo oni na respie są nieśmiertelni.
Kapować, kapować, pięćdziesiąt cztery jest.
Nie.
Jeszcze minuty.
Kapujcie, kapujcie.
Kapujcie, kapujcie, kapujcie.
Wchodzicie w kapa. Kurwa, jest dwóch tutaj na plecach, nie wiem skąd się wzięli, ale są. Będą wam przerwać
Mamy tutaj, mamy tutaj konie, mamy tutaj konie. Pilnujemy kapa, wszyscy.
Ich, bo dwóch gości jest od prawej. Gość gości z jazdą wchodzi nam w naszych.
Przejęte, ale...
Czyje te kopinicy? Czemu nie pilnują tego? Halo, kopinicy stoją w miejscu. No ale takich kurwa cyrków to nie róbcie. Że kopinicy stoją wam w miejscu. Ludzie.
Już tam wbijam, już tam wbijam, wbijamy, czyścimy ich,
Wszyscy, wszyscy przez bramę, wszyscy przez bramę.
Nie mogą tego odkapować! Wszyscy, uwaga, Nie mogą tego odkapować, chodźcie tu kurwa mać!
wszyscy na kapa, wszyscy na kapa.
Ja pierdolę, bo pół minuty musimy to wytrzymać! Mówi, wiedziałem, że to będzie ryzyko duże. Panowie! Panowie, szybko! Nie mogą tego odkapować! Bo przegramy to! Pół minuty wchodzić mi tam! Wchodzić! dziesięć sekund! Nie możemy zginąć! Wchodzić! Odkapowują! Nie mogą to odkapować! Wskakuj! Przegraliśmy to, kurwa mać!
Dobra, Zyndram, rusz tu z obroną na... na,
Kurwa mać, przegrana bitwa.
Bierz rezerwy i się przegrupuj, a nie. Od razu przegrane.
Bo nikogo nie ma, bo wszyscy zginęli, rozumiesz?
Za... Bramy zamykać, zamykać bramy, bo wchodzą bramą!
Dlatego się bałem, kurwa mać, mówiłem nie lekceważyć tych
A kto otworzył bramę w ogóle?
Panowie Xa teraz, Xa.
Dobra, Taki mądry jest.
Dobra, gramy, gramy.
Dwie minuty cooldown. To dowodzi, bo ja pierdolę.
Wszyscy panowie na Xa, wszyscy na Xa, bo oni się główną bramą wlewają.
Wytrzymali, poza mną.
Advance szarża i wszyscy na Xa. Już, Już.
Jak macie X-a, to też
już szarżować oni wszystko, co macie, najszybsze jednostki Xa.
Nie możecie Xa stracić.
Dobra, nie dyskutuj, Tam.
Dawaj, dawaj.
Co za dyskusja.
Po prostu wpierdalać się tam, my za półtorej minuty jesteśmy.
Stoimy, stoimy.
Wszyscy w Xa i strzelać na wyrwę.
Mam X, mam X. Mam X, mam X.
Trochę się po- posypali.
Padają, padają jak muchy.
Że skupcie się na X, o, o, o,
Skupić się na X, wybijać ich, oni, im braknie kolejki, skupcie się wybijać ludzi.
Cofają się, cofają się.
Cofają się. I zamykać bramę teraz, zamykać bramę. To jest przy bramie, zamykać bramę.
Cała wchodzi, nie
Zamknięta.
I teraz
rezerwa, oni się wycofają.
Bardzo ładnie.
Na wyrwę, na wyrwę.
Ej, bo jeszcze w środku mamy ludzi.
Na wyrwę panowie ustawić wyrwę i wybić, wybić niedobitków.
Kolejka dołączać się, kolejka dołączać
Oni już jadą na wyrwę.
Jadą, jadą, zastawić tam.
Ja jest-
pięćdziesiąt siedem jest, możesz, Zyndra, możesz pomyśleć o reszcie.
Ja nie mogę o niczym myśleć, ja muszę myśleć o ratowaniu miasta.
Stańcie, głupoty gadasz, kurde, no dajcie mu grać, no co za ciągle ktoś ma jakieś pomysły, skupcie się na mieście.
Na tym plusie są.
czternastu nas jest, co się dzieje tam?
Na plusie, na plusie.
Nie ginąć mi tam.
No, na plusie nagle
Artyleria, panowie, na wyrwę artyleria. Oni nie wejdą, ani nie mają nic innego. Odbić tego plusa prawego, odbić tego plusa. Tam jest was trzech albo czterech, wszyscy na plusa.
Ile wam minut zostało?
Mamy trzy minuty, spokojnie.
Co to jest? La, Lama czy, czy kaf? Kaf?
Lama lam.
Lama, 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 najmocniejsi.
Postawili rakiety spokojnie. Ustawić artylerię, kartacze. To macie na wyrwę trzeba postawić. Nie mają innego wyjścia, jak wyjść wyrwą. Nikt nie stawia artylerii. Gdzie są kuźwa wszyscy ludzie? Na wyrwie jest dwie osoby.
Potrzeba na
Pod wyrwę, nie ma tarcz, nie ma pik, wszyscy pod wyrwę.
Piki już idą.
Ile minut zostało?
Dołączają z powrotem.
Ile minut zostało?
Odbić.
Jest ich
dwa pięćdziesiąt.
Trzy minuty.
Kolejkę
Trzy minuty, musimy wytrzymać trzy minuty.
Będą robić ostatniego pusza.
Ja już dołączam się z kolejki.
Chodzą wyrwą, panowie, kuźwa.
Ich jest ośmiu! Panowie, wycinać ich!
Za dużo was było na tym lewym plusie. Teraz
Dobrze, wy, wyrwa odbita, wyrwa odbita, ale cofajcie, bo oni, oni was biją z arty, cofajcie teraz. Wybić tych, co weszli. Nie wychodźcie za wyrwę, dokładnie.
Teraz nic nie zrobią, jak
To już jest tyle, to już jest nasza bitwa.
Nie mów hop, widziałeś co było. Zastawione niby pewnie i weszli i was przepchnęli wszystko.
Raz tak stolicę straciliśmy dwie minuty przed bitwą końcem, że nie ma.
Siedmiu ich jest, siedmiu.
Do ostatniej sekundy się bijecie i...
Nie wchodźcie w wyrwę, bo nie widzę, w kogo strzelam, kurwa, z, z War Rocketów.
Nie widzę,
Jest jakiś bohater, jest jakiś bohater bez jednostek, żeby kapować tam nie.
Nie. Nie. Nie wychodźcie wyrwą, nie wychodźcie wyrwą.
No
Jest dwie minuty, czekamy, ustawcie artylerię, żeby w razie czego ich odbić.
Włączają
Stoimy.
Odbiją nam X-a, to znowu dostaną czas i znowu bitwa i no naprawdę już pierdolą, więc...
No nie dołączałem, nie?
Cofnijcie jednostki, bo strzelają do was z rakiet. Jak wejdą, wtedy w nich uderzymy, a nie teraz. Nie wychodzimy za wyrwę. Strzelać artylerii jak wchodzą. Strzelać artylerii jak wchodzą.
Otwieram.
Macie młotek na plecach.
Chodzą jedenastu, zaczynają od-
Macie młotek na plecach.
Otwórz. Młot na plecach.
Otworzę tą Altinę za dwadzieścia sekund.
Macie młotek przy wyrwie.
Ale po co? Sam będziesz atakował, my wszyscy tu jesteśmy.
My się bijemy na Silonii jeszcze, zostały dwie minuty na Silonii. Chłop wam biegnie na Xa.
Panowie artylerią, kuźwa, gdzie jest ta jebana artyleria?
Kapix.
Zabity! Zabity!
Bronimy to.
Ale nie odpuszczajcie tak wyrwy, kurwa, bo wyrwą wam wchodzą. Pobiegliście wszystkimi bohaterami na Xa.
Panowie, dziewięciu ich jest, tylko was piętnastu. Możecie obstawić i wyrwę i Xa broni.
No moi ten.
Czterech na wyrwie, reszta na Xa.
Wyrwą wchodzą.
Kurwa, bo oni weszli już wyrwą, gdzie wszyscy są?
Siedmiu, szybko Wixa, Wixa wycinać, kurde, tych sześciu. Sześciu zostało, no dajcie spokój, wyżynacie, no przecież mocni gracze jesteście. Mnie nie ma w bitwie, ale...
No i jedno, bo jednostki padają na wyrwie.
Sześciu ich jest tylko, panowie, a was piętnastu.
Bijcie się wtedy bohaterami, jak wam jednostki padają.
Dokładnie ich jest dwa razy mniej, no jak sześciu by Xa wzięli, jak was jest piętnastu, dajcie spokój, panowie.
Zapraszam do Altiny.
X stracili.
Nie, nie ma, nie... To stracił.
Mam.
Na robuście nasi X stracili.
To jedziemy zaraz potem na Robustę. Pieprzyć Altinę, trudno.
Już kapują Robustę.
Będziesz sam walczył, Juri.
O, przejmują dziewięć na piętnaście, przejmują kapa.
Last kapa na Robuście?
Tak.
Ja, robusta upadła.
Dobra, jak Robusta padła, to jedziemy na Altinę.
Jest, jest dwóch kolesi tylko w obronie na ten moment.
Dobra, to szybko. Najlepiej jak ktoś ma jakąś jazdę albo coś. Mamy Silonię, panowie.
Ja się Jadę.
Kurwa, mają jazdę teraz.
Brawo, a tak się baliśmy.
Brawo.
No bo było, by, był strach, był strach.
No, to się baliśmy.
Gdyby tam telefon tego nie ogarnął, jak wypadłem już na tym X, na tym, na tej kapie ich, to by naprawdę było źle.